Witam was, z tej strony Gregor. Witam was ponownie na Cytadeli Gregora, gdzie powracamy do Original War, czyli gry strategicznej, która dzieje się w czasach prehistorycznych, gdzie cofnęliśmy się jakby z naszych czasów, żeby zdobyć pewien minerał. Rozsiądźcie się wygodnie, zostawcie łapkę w górę subs- oraz subskrypcję na kanale oraz dołączcie do mnie na Cytadeli Gregora, serwer discordowy, link jest w opisie. Już nie będę przedłużał, zapraszam was do oglądania, gdzie będziemy kontynuowali właśnie kampanię amerykańską. I mamy teraz tak zwaną misję szarży. Zobaczmy, jak nam tutaj wyjdzie. Tak jak widzimy, około dwadzieścia milion mil na południe od bazy Alfa, jakieś dwa miliony lat przed naszą erą.
Cornell?
John, nie wiedziałam, że tu będziesz.
Gdybym wiedział, że cię tu spotkam, pewnie bym został w domu. Dobrze cię widzieć, Andy.
Ciebie też, stary. Kim jest twoja kolega?
Michaił to inżynier. Mógłby się przydać tyle, że jest Ruskiem.
Sporo ich tu. Wiesz może, czego tu szukają?
Jeszcze nie. Chwilowo nie wiem nawet, z jakiej przyszłości pochodzą.
Co masz na myśli?
Spytaj go o jakieś wydarzenie z naszej historii, o Hitlera. Powie ci, że nigdy o nim nie słyszał.
Może kłamie?
Niby po co? Jak się stąd wygrzebiemy, przepytasz go sam.
Jeśli się stąd wygrzebiemy, tak czy inaczej biorę go ze sobą.
Nie lepiej byłoby trzymać się razem?
Nie. Powell mówi, że w okolicach kręci się więcej Ruskach i chce, żeby twoje ludzie ich wyśledziła. Potem spróbujemy przekroczyć front w dwóch miejscach naraz. Którejś grupa się uda.
Moja metoda jest lepsza. Możemy przejść razem.
Powiedz to Powellowi.
Właśnie to robię. Alfa, tu Kobra jeden. Dołączyliśmy do Kobry dwa. Proszę o pozwolenie na połączenie oddziałów.
Nie zrozumieliście moich rozkazów, Macmillan? Powiedzcie Cornellowi, że ma niezwłocznie wyruszyć na wschód i czekać na sygnał do ataku. Wy weźmiecie czterech ludzi i dołączycie do obozu na południowym zachodzie. Na mój sygnał zaatakujecie jednocześnie. Zrozumiano?
Tak jest.
Ale mu powiedziałeś.
Wątpię, żeby dali nam jakieś wsparcie.
Wielkie nic.
Skończcie z tym pesymizmem. Może Powell wie coś, czego my nie wiemy.
Tak? To niech lepiej nam powie.
No niech lepiej nam powie. Bo nie lubię być zostawiony w ciemno, ale skoro już mamy ułożyć drużynę, to już mam pewien pomysł, jaką ułożymy.
Dobra, wa- was nie możemy wziąć, nie? Tak, was nie możemy zabrać. Dobra, taka ekipa może być. Możemy ruszać. Ej, wracaj tu. Wracaj tu. O, niby z taką ekipą niby możemy iść. Albo i nie. Z taką możemy iść. No dobra.
Uważaj na siebie.
Ty też, John.
Dobra, mamy jeden pojazd gąsienicowy.
Idziemy!
Okej, sir.
Więc oszczędzajmy jego paliwo.
Sir?
Oszczędźmy go, trochę tego paliwa. Tylko jedną rzecz jeszcze tutaj zrobię. Bo troszeczkę głośno jesteście. No.
Ruszam.
Możemy ruszać. Niech na razie ten pojazd zostanie tutaj.
Ruszam.
A, nawet się nie ruszy, bo musi ktoś go prowadzić.
Jestem gotowa na więcej. W drodze.
Spróbujmy się trzymać wzdłuż tego, to powinniśmy chyba się dostać do tej bazy. W miarę niespostrzeżeni, bez żadnych niepotrzebnych potyczek i strat.
Ruszam. Jestem.
Nie wygląda przyjaźnie.
Chodź.
Czas zabijania. Kryjcie mnie.
Zwiększyły się moje umiejętności walki.
Kryjcie mnie.
Dobra, mamy kolegę.
Urodzony, aby
Tu się jeszcze jeden schował.
Nie ma sprawy.
Gotów? Nazywam się Macmilan. Powell kazał nam do was dołączyć.
To musieliście mu nieźle podpaść.
Mamy przebić się przez linię obronną wroga.
Nic mi o tym nie wiadomo.
To dlatego, że ja tu teraz dowodzę. Będziecie robić, co rozkażę, bez głupich komentarzy. A jak się nie podoba, to droga wolna. Zrozumiano?
Tak jest!
Dobrze. Co się tu dzieje?
Ruscy rozmieścili czołgi przy wszystkich drogach.
Więc o jeepach możemy zapomnieć.
A tu rozmieścili swoje oddziały.
Zamieniając łąki w jedną wielką strzelnicę.
Tutaj z kolei rozmieścili liczne patrole. Znają las jak własną kieszeń. Nie wyjdziemy z tego żywi, poruczniku.
Na wschodzie jest druga grupa naszych. Podzielimy się ruskimi. W ten sposób jeden oddział się przedrze.
A z drugiego zrobią sito.
Mamy robotę do wykonania. Odmaszerować.
Gotów?
Brak
To
Zrobione.
celów.
Tak?
następny.
Da się zrobić. Tak?
Tak.
Tak?
A teraz?
Tak jest. Tak? Robi się, sir. Tak jest.
Tak.
Zrobione!
Dobrze, sir.
Tak?
W drodze, sir. Tutaj, sir?
Gotów na więcej, sir.
Jestem gotowa na więcej, Skończyłam, sir. Ładne miejsce na dom. Robi się, sir. Idziemy, sir. Tak jest. Idziemy, sir. Robi się, sir. Tak jest.
Tak? Zwiększyły się moje umiejętności inżynierii. Zrobione!
Tak? Robi się, sir. Idziemy, sir. Robi się, sir. Robi się, sir.
Gotów?
Nie ma sprawy.
Robi się.
Do ataku!
Spróbuj tego!
Brak celów.
Takich właśnie ich lubię.
Skończyłam, sir.
Ruszam.
Urodzony, aby
Do ataku!
Powalczymy!
zabijać.
O, to ma być strzelanie? Gotów na więcej, sir.
Tutaj, sir?
Tak? Tak jest, sir.
Strzelają do nas, sir.
Da się zrobić.
Idziemy, sir.
Sir? Tak jest, sir.
Idziemy, sir.
Gotów? Tak jest, sir.
Tutaj, sir? Tutaj, sir? Tutaj, sir? Tak jest. Tak jest.
Tak? Buduje się. Polepszyły się moje umiejętności naukowe.
W drodze, sir. W drodze, sir.
Co znajduje się w tych paczkach?
Idziemy.
Różne rzeczy, sir. Przede wszystkim ogniwa słoneczne.
Świetnie. Wyciśniecie z nich dość energii, by zasilić pojazd?
Nie będzie miał takiej mocy jak ruskie spalinówki, ale będzie lżejszy.
Czyli nawet po zamontowaniu lekkiego uzbrojenia bylibyśmy szybsi od nich?
Zrobię co w mojej mocy, ale bez laboratorium i warsztatu niewiele zdziałam.
I co teraz?
Gotów? Tak jest, sir.
Tak.
Dobra, idziemy tutaj.
Tak jest, sir.
To nie jest dobry pomysł, żeśmy od razu tu szli.
Gotów? Nie ma sprawy, sir.
To niech na razie tu zostanie. Robię energię słoneczną dla nas.
Tak? Dobrze, sir. Tak jest, sir.
Gotów?
Wybudujcie mi to tutaj.
Ruszaj się, sir.
Ty się bierz za skrzynię.
Jestem gotowa na więcej, sir. Pilnujcie moich tyłów.
Spróbujemy wyłapać wszelkie patrole, które mogą być tutaj w okolicy.
A teraz? Tak, szefie.
Żebyśmy później nie mieli zwyczajnie kłopotów z nimi.
Gotów? Tak jest, sir.
W końcu nie wiadomo, kiedy nam jakiś patrol rosyjski wyskoczy, który byłby zbyt blisko naszej bazy i by nas jakimś cudem
Ruszam.
Idziemy, sir.
wykrył.
Już się robi.
Okej. Zastrzelić go!
I co teraz?
Zastrzelić go!
Strzelają do mnie.
Polepszyły się moje umiejętności walki.
Kryjcie mnie! Brak celów.
Takich właśnie ich lubię.
Robi się, sir.
Martw.
Dobra, póki co zadanie wykonane.
Te skrzynie mogą się przydać.
Sir?
Tak?
Ty może lepiej zostań w bazie.
Ruszam.
Tak będzie chyba dla nas łatwiej.
Tak. Idziemy.
I co teraz?
Idziemy. Ruszam.
Już idę, sir.
Dobra, tu
Jazda!
Idziemy.
nikogo nie ma.
Mam nadzieję, że znajdzie się w tych skrzyniach trochę coli.
Kim do diabła jesteś?
Oho!
Kapral Frank Forsyth, na rozkaz. Mam dla pana pewne informacje.
Dobra.
Pan porucznik pozwoli. Kapral Frank Forsyth, najlepszy zwiadowca w historii naszej armii. Mógłby robić zdjęcia pańskim plombom, zanim by się pan zorientował.
Zajmujecie się czymś oprócz stomatologii?
Kradnę papiery, sir.
Dokładnie, czy coś jeszcze tutaj ogarniacie?
Jakie papiery?
Kiedy byłem w obozie wroga, odwiedziłem ich latryny i...
No i pewnie <laughs> toaletowe. Serio toaletowe papiery podkradasz?
Ruscy nie będą sobie zbyt chętnie wodować rąk.
God damn it.
Mają nieźle przesrane.
Obniżać morale wroga, sir. To moje motto.
Frank nie zawsze ogranicza się do latryn nieprzyjaciela.
Z całym szacunkiem, sir. Chciałbym wrócić do pracy.
Po więcej papierów?
Dobra, idź. Idź i zrób tyle szkód wrogowi, ile dasz radę.
Tak? Ruszam.
Gotów?
Dobra, ogarniaj tutaj dalej.
Idziemy.
Tak. Dobrze, sir. Nie ma sprawy.
Ruszam, ruszam.
Tak jest, sir.
Tylko by się przydało faktycznie, bo tutaj chyba pojazdem nie wjedziemy, a stąd chyba byłoby nam łatwiej uderzyć.
Co teraz, sir?
Bo ten problem mamy obecnie taki, że musimy wykombinować, z której strony chcemy faktycznie spróbować uderzać.
Tak?
Polepszyły się moje umiejętności inżynierii.
I co teraz?
I zbierać resztę tych
Tak.
Ser?
skrzyń, to nam się przyda.
Już idę, sir!
Co teraz, sir? Skrzynie. W drodze, sir. Dobrze, sir. Dobrze, sir.
I będziemy potrzebowali jednego mechanika.
Tak?
Gotów?
Ktokolwiek się z was zna na mechanice, ty się znasz w miarę na mechanice.
Robi się, sir. Tak? Tak jest, sir. Tutaj, sir?
Więc zamienimy cię w mechanika, gdzie ty już nam przygotujesz też przy okazji pojazd. W sumie może dobrym rozwiązaniem będzie faktycznie po prostu zrobienie dla każdego pojazdu.
Tutaj, sir?
Trochę będzie zbierania tych skrzyń, ale chyba to będzie najlepsza taktyka, jaką możemy
Dobrze, sir.
Tak?
póki co wybrać.
Tak jest.
Tak. Nie ma sprawy.
Ale też jakby się tak zastanowić, to nam trochę ułatwi całkowitą sprawę. Ty lepiej się nadasz jako ten.
Idziemy.
Pilnujcie moich tyłów.
Ciebie zostawimy tutaj. To jego trzeba byłoby zamienić w naukowca. O wiele lepsza opcja to byłaby dla niego.
Gotów? Już idę, sir!
Ty się niby znasz na inżynierii, więc raczej na mechanice, więc ty pójdziesz też trochę tutaj pomóc.
O, wróg! Hmm.
O, o.
Czas zabijania.
Skrzynie! Pilnujcie moich tyłów.
Dawajcie ich.
Cofać się!
Patrzcie, Amerykancy, do tylu, do tylu!
Wypatrzyły nas, sukinsyny. Za nimi!
Nie ma sprawy, sir!
Idź podnieś naszą.
Już idę, sir!
Dobra robota. Miejmy nadzieję, że nie zdążyli uprzedzić kolegów.
Biegnij tam, chłopie, biegnij.
Tak? Ruszaj się.
Ty idź po skrzynię. Chyba tam dojdziesz na czas.
I co teraz?
A to jest całkiem niezłą inżynierką, więc to też by się przydało.
Nieźle jak na początek.
Ogniwa słoneczne nie dostarczają dość energii, więc dołożyliśmy akumulatory. Stojący w miejscu wóz będzie automatycznie odnawiał zapas energii.
Jak to? W trakcie walki mamy sobie zrobić przerwę na ładowanie akumulatorów?
Przykro mi, nic lepszego nie wymyślimy.
Będę o tym pamiętał, jak mój wóz zatrzyma się przed ruską bazą.
Będziemy o tym pamiętali <laughs> dokładnie. Ale dobra, ratujcie tutaj naszego żołnierza. Mamy pierwszy pojazd, ale on nie wygląda jakoś silny.
Polepszyły się moje umiejętności naukowe.
Sir?
Miejmy nadzieję, że jest silniejszy niż wygląda. Całkiem dobry przeciwko piechocie, ale słaby przeciwko pojazdom. A to właśnie przeciwko pojazdom i budynkom będą nam potrzebne te wszystkie pojazdy.
Co teraz, sir?
Tak jest, sir.
Chyba że... Hmm.
Tak.
Alternatywna opcja, jaką możemy tutaj podjąć, to jest próba po prostu podjechania tymi wszystkimi pojazdami, spróbowanie wybić ich piechoty i pojazdy załatwić na bunkrach?
Tak? I co teraz?
Tak, sir.
W sumie to nie brzmi jak jakiś zły pomysł.
Zrobione!
Tak, sir.
I wiecie co?
Buduję się.
Chyba tak zrobimy. Jak rozstawimy tutaj dwa bunkry,
Tak? Tak, szefie!
Gotów?
I cię zamienimy też w mechanika. To będziemy mieli trzy pojazdy i dwa bunkry, w których będziemy mogli się okopać. No dobra, cztery, ale to jest transporter.
Tak?
Póki co nam transporter nie jest jakoś super konieczny.
Tak?
Bardziej właśnie te bunkry nam się przydadzą.
Tak?
I to, że nie zużywa, to spalin, to też się nam przyda bardzo ładnie.
Co teraz, sir?
Co teraz? Gotów? Tak? Tak? Tak jest, sir.
Jedź zbierać teraz tutaj te skrzynie.
Idziemy, sir.
I teraz mamy dwa pojazdy.
Zrobione, sir. Tak?
Dobra, przydałby się jeszcze je-, jedna osoba tutaj do noszenia przedmiotów.
Sir?
Ty się do tego nie nadasz. Najszybciej ty się do tego nadasz, Sara.
Dobrze, sir.
Ty jesteś ogólnie tutaj całkiem dobrze wyszkolona we wszystkim, ale tylko dobrze, nie jakoś super.
Co teraz, sir?
Sir?
Ty tutaj na pozycję. Ty pójdziesz tutaj na pozycję.
Tak jest, sir.
Może to nie jest idealny plan, ale póki co lepszego nie mamy.
Tak?
Dobra, to powinno zaraz być gotowe.
Gotów?
Jak podjedziemy trzema pojazdami i tutaj będziemy wracali, to sądzę, że osiągniemy jakiś w miarę sensowny efekt.
Zbudowane.
Tak? Pilnujcie moich tyłów.
Dobra, tu są trzy przygotowane pozycje.
Tak?
Podejrzewam, że pojazdów jeszcze tutaj nie będziemy mieli trzeciego. Jeżeli wjedziemy tutaj przez tą dziurę... Szkoda tylko, że nie mamy żadnej broni przeciwpancernej.
To by się nam bardziej opłaciło.
Brać ich!
Teraz spróbujmy im ten szyb naftowy rozwalić. Bo wtedy nie będą mieli pa- paliwa dla swoich czołgów. Dobrze, jedźcie za nami, jedź za nami, jedź za nami. O to nam chodzi, jedź za nami, jedź za nami.
Idziemy, sir. Strzelają do nas towarzysz!
Jedźcie za nami.
Tak? Da się zrobić. Gotów, sir?
Czemu nie jedziecie dalej za nami? Dobra.
Tak?
Niech się trochę zregeneruje tutaj, tutaj prąd.
Gotów?
Ty weź napraw ten pojazd.
Tu Kobra dwa. Możemy zaczynać za dwie minuty.
To się źle skończy, Kobra dwa. To się bardzo źle skończy. W szczególności jeżeli mówicie, że możecie zaczynać za dwie minuty.
W drodze, sir.
To się bardzo źle skończy.
Tak?
Bo oni chyba nie widzieli tych pozycji wroga, nie?
Tutaj, sir? Robi się, sir.
Ech. Ale to jest chyba ten moment. Ten moment, kiedy wszystkim musimy dać karabin.
Sir? Tak?
Idziemy.
Nie ma sprawy, sir.
Miejmy nadzieję, że to się źle dla nas nie skończy.
Gotów?
Ale w sumie cztery pojazdy będziemy mieli
Tutaj, sir?
i sporo piechociarzy.
Tak?
Tak? Ruszaj się. Gotów?
Mamy też dwóch medyków.
Gotów?
Nie, przynajmniej jednego medyka, dobra.
Gotów? Tak?
Gdzie już zamieniliśmy w żołnierza. I skoro możemy zaczynać za dwie minuty, to miejmy nadzieję, że to wypali.
Tak jest, sir.
Robi się, sir. Idziemy, sir.
Tylko z której strony uderzy Kobra dwa? Oto jest pytanie. Bo te gatlingi są największym dla nas problemem.
Tak jest.
Gotów? I co teraz?
Dobra, dalej obijamy tą pozycję wroga. Ten szyb naftowy trochę tutaj obrywa.
A wróg nie wychodzi. To jest trochę dezorientujące.
Tak?
Nie wiem, spodziewałbym się jakiegoś większego oporu w takim przypadku. W szczególności, że im niszczymy infrastrukturę.
Tutaj, sir?
Chociaż...
Zrobione, sir.
Gotów na więcej, sir.
Czy ja jestem w stanie przyjmować takie rzeczy z tymi swoimi inżynierami? Chyba tak, skoro dałem radę przejąć skład, to możliwe, że i... Okej, wpadłem na bardzo porąbany pomysł, ale jeżeli on wyjdzie...
John, jesteśmy gotowa do ataka.
Przyjąłem, kolego. Do zobaczenia w Alfie.
Naprzód, naprzód, naprzód!
Skrzynie. Robi się, sir.
Dobra, ty w pojazd i jedź tutaj.
Co teraz, tak?
Chociaż to jest spalinówka. Cholipka.
Idziemy, sir.
Tu Frank. Poruczniku, może zainteresuje was kolumna ruskich wozów ciągnących na wschód?
Musimy dostać się na północny kraniec mapy. Dobra, jadą na wschód. Czyli teoretycznie naszym może się to udać.
Tak, sir.
Miejmy nadzieję, że się to faktycznie uda.
Idziemy. Ruszam. Idziemy.
Ruszaj się.
Okej.
Nadlatuję, sir.
Tak, tak jest.
Zabić ich. Co teraz, sir?
Tutaj.
Jestem. Co teraz, sir?
Brak celu.
Tak.
Ty, Macmilan, tu zostań.
Tak?
Tak.
Bo usłyszeliśmy już pewną radę od jednego z naszych towarzyszy odnośnie transportowania rzeczy. Niech to! Macmilan, nie! Nie! Wystarczy, że straciliśmy jedną osobę.
Brak celu.
Mamy przerąbane, John! Rozproszyła nas i gaszą jednego po druga.
Czekać na nich.
Zostań tutaj. A, bo jeszcze jeden pojazd został. Ale straciliśmy jednego. Szkoda. Ale niech jedzie z tym, z tym naszym ostatnim pojazdem. Ale spodziewałem się, że albo nas, albo ich dosłownie przerobią na... Na nie oszukujmy się, na ser szwajcarski. Szkoda tylko, że straciliśmy Walkera, ale to była strata, na którą byłem gotów. Wolałbym, żeby wszyscy przeżyli, ale no cóż. Bywa. Straciliśmy jednego chłopa. Ale tak to Frank przeżył. Wszyscy tutaj, wszyscy, większość głównych, których chcieliśmy, żeby przeżyli, to przeżyli. Więc i tak się udało. Ty zostań naszym specjalistą od walki. Ty tak dalej działaj. Ty zostań mechanikiem. Ty dalej bądź naszym żołnierzem. Ty idziesz pod inżyniera. Przyda nam się tutaj mechanik. A ty dalej badaj nam rzeczy. No dobra. Udało nam się przejść trzecią misję. Jestem już zainteresowany, co zatem czeka na nas w czwartej misji. Ale co tam się będzie działo, przekonacie się już w następnym odcinku. Więc mam nadzieję, że wam się podobało. Zapraszam was także na inne filmy na moim kanale. Bawcie się dobrze, ja będę się żegnał. Na razie.